Siema moi drodzy, witam serdecznie i zapraszam na konkurs. Nie było dawno konkursu z tego względu, że musiałem się uporać z ostatnim, ze zwycięzcą e, największego konkursu, najwyższej wygranej w moim, na, na moim YouTubie. To był gościu, który podał ilość limitek. Tam był boks, puszka, szalik i koszulka. Dopiero w przyszłym tygodniu miałem pewne problemy organizacyjne z tym związane. Bardzo Cię kolego przepraszam, w przyszłym tygodniu wszystko zostanie uregulowane. Z tego względu też nie chciałem wchodzić w kolejne konkursy, ale że udało się dojść do konsensusu, to e, robimy następny konkurs, tym razem do wygrania między innymi Blaster Box, moi drodzy, hit ostatnich dni. Także myślę, że warto. Dodatkowo dorzucam szalik oraz koszulkę. <clears throat> Co trzeba zrobić? Przede wszystkim subskrybentem mojego kanału trzeba być. Po drugie, trzeba wrzucić lajka tutaj pod tym filmem. I po trzecie, mamy tutaj listę. Listę sobie wydrukowałem, źródło łączy nas piłka kropka p l. Jest to, jak sama nazwa wskazuje, szeroka kadra na Euro. Wasze zdanie jest wytypowanie z tych dwudziestu ośmiu zawodników pięciu, którzy nie pojadą, bo jak wiemy jedzie dwudziestu trzech, więc pięciu zawodników musi odpaść. Typujecie spośród bramkarz Boruc, Fabiański, Szczęsny, Tytoń, obrońca Cionek, Dawidowicz, Glik, Jędrzejczak, Pazdan, Piszczek, Salomon, Wawrzyniak, pomocnik Błaszczykowski, Grosicki, Odłowiec, Kapustka, Krychowiak, Linetty, Mączyński, Peszko, Rybus, Starzyński, Wszołek, Zieliński oraz napastnik Lewandowski, Milik, Sobiech i Stępiński. Waszym zdaniem po pierwsze jest podać piątkę, która nie jedzie, a po drugie podać prawdopodobnie, a czy pod, prawdopodobnie podać waszym zdaniem, kto zostanie mistrzem Europy dwa tysiące szesnaście. <clears throat> Jeżeli będzie jedna osoba, która dobrze wytypuje, dostaje całą tą pulę, czyli dostaje oficjalny szalik licencji, ja jest, na Euro dwa tysiące dwanaście, jest y, także szalik. No i co? To tyle. Sorry za mój głos, ale e, no, wczoraj grał Bayern, prawda? I niestety głos się zniszczył. Jutro, mam nadzieję, będzie, będzie lepiej. Także subujcie, lajkujcie, typujcie piątkę, która nie pojedzie i mistrza Europy. Wygrana jest, myślę, okazała. Dzięki za uwagę, trzymajcie się i powodzenia. Oczywiście konkurs trwa do momentu podania przez Nawałkę wąskiej kadry. Trzymajcie się, cześć. Powodzenia.